A to ja Kornelia. Jak mówiłam, niedługo pojadę na ten rynek, znaczy na ten rynek, gdzie będę ja sprzedawać zabawki i będę też kupować nowe pet shopy. To ja będę wtedy nagrywała, więc będziecie mogli oczywiście zobaczyć wszystkie pet shopy. No, a będę pokazywać pet shopy, które wzięłam mm, dopiero ym, jak wrócę do domu, ale nie będę mogła zrobić cięcia, bo mi się wyłączy kamera, ale pokażę, co będę sprzedawać. No i to było wszystko. Ała. To było wszystko. Sporo tych rzeczy wiem. I zaraz idę na loda do Corso. Kocham Corso, tam są takie pyszne lody w Corso. I pokażę wam, jak się dzisiaj bawiłam pet shopami w taką imprezę. Zaraz wam pokażę. Dzyn, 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 dzyn. Dzyn, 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 dzyn. Dzyn, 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 dzyn. Ja tutaj jestem.
Okej, i to wszystko. Chyba to była cała ta impreza. Wam pokażę taką, taką jedną figurkę, którą dzisiaj dostałam. Jej! Znaczy to taki malutki pluszaczek. To jest o taki pluszek właściwie. I on jest ładny. Taki delfinek. Tutaj ma takie oczka. Tak, i wygrałam go w loterii, bo losowałam takie numerki i mogłam wybrać sobie parę z jednego rzędu, a najfajniejszą rzeczą to był ten misiu, taki słodziutki. A i kolejną rzeczą, którą dostałam jeszcze w loterii, już Wam pokazuję. W tym losowaniu również dostałam takiego kociaka. Jest ładny. O. A, i bardzo pozdrawiam Pusheen Girl, bo wiem, że lubi koty, a zwłaszcza Pushiny. Więc Pusheen Girl, jeśli mnie oglądasz, proszę zostaw łapkę w górę. A jeśli nie, dobra. Możesz mnie nie subskrybować, tylko bardzo Cię kocham. Jeśli Wy kochacie ten też Pusheen Girl, to zostawcie łapki w górę. A w następnym odcinku będziemy robić slime. Będziemy mieli to pudełko, takie coś, brokat, tak, klej również. I co to ma być? Nie wiem, co to jest. I takie kulki. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i zadzwońcie dzwoneczkiem. Wiem, że to krótki odcinek, ale to takie info. I pokażę Wam jeszcze portfel na mój ten targ, który będę sprzedawać zabawki. O tamte zabawki. No i tutaj będę włożę pieniążki. I, no i tam mam już pieniążki też na pet shopy. To jest portfel z trollami. Jeśli lubicie trolle, to zostawcie łapki w górę, ja nie lubię. Jest tu dlatego, bo no, no mam portfel z trollami, bo kiedyś lubiłam, ale teraz nienawidzę, takie głupie. No, butelka dla pet shopu. No, no to tak wygląda.
A, jak zauważyliście, to tutaj mam sushi. Sushi. Jeśli lubicie sushi, to zostawiajcie łapki w górę, a jeśli nie, to łapki w dół albo jakieś komentarze. Również zapraszam, żeby zasubskrybować mój kanał, również zadzwonić dzwoneczkiem i zostawić dużo łapek w górę. dziesięć i kolejny odcinek na mój kanał. I ja was pozdrawiam. Pa!